Lubicie Simsy? Ja tak, chociaż nie do końca podoba mi się forma sprzedaży dodatków, dlatego zaczęłam szukać zamiennika i trafiłam na Paralives.
Paralives to nic innego jak symulator życia. Znajdziemy tam kreator postaci, edytor domów, różnorodne zajęcia, które umilą nam rozgrywkę i atrakcje, które będziemy mogli napotkać, eksplorując okolice. W internecie twórcy bardzo ochoczo dzielą się swoimi postępami nad grą i planami na przyszłość, żeby każdy z nas mógł sam sprawdzić, jak bogaty i różnorodny będzie świat Paralives, kiedy już gra oczywiście wejdzie na rynek. Zanim przejdę do konkretów, warto wspomnieć, że nad tym tytułem początkowo pracowała jedna osoba, a na dzień dzisiejszy już 10. To świetnie pokazuje, że produkcja cały czas się rozwija. Przejdźmy zatem do kreatora postaci, który jest absolutnie cudownym narzędziem. Przy tworzeniu naszego człowieka mamy 100% wpływ na to, jak będzie on wyglądał. Od najmniejszych do największych szczegółów i tak na przykład możemy stworzyć swoją wierną kopię albo sobowtórę jakiejś znanej osobistości. Poza podstawami jak budowa ciała, wielkość oczu czy wzrost, mamy też wpływ na owłosienie albo umiejscowienie i rozmiar tatuaży. Tutaj twórcy naprawdę się postarali. A co z ubraniami? Jest ich całkiem sporo i przede wszystkim to my decydujemy, jaki wzór znajdzie się na danej części garderoby i w jakim kolorze ma być. Koło kolorów, z którego możemy korzystać, to kolejny ukłon w stronę graczy. Z kolei w trybie budowania dzieją się prawdziwe cuda. Ściany, półścianki, zaokrąglone, proste, platformy, wybór kierunków, w jaki możemy ustawić podłogi, okna, które nie stanowią żadnych barier w porównaniu do tych Simsów i przedmioty, którym możemy nadać różne kształty. Bo w Paralives nie ogranicza nas nic, dzięki czemu każda rzecz w naszym domu będzie nietuzinkowa. Mamy wpływ na kolory, wielkość, szerokość, rozmieszczenie uchwytów w szafkach, czy nawet kierunek, w którym rozwija się papier toaletowy, co mnie mocno zaskoczyło. Niby taka mała rzecz, a cieszy. Wszystko to, o czym wcześniej mówiłam, już znajduje się w grze, ale twórcy są bardzo ambitni i jeszcze wiele rzeczy chcą wprowadzić. W związku z tym udostępnili mapę swoich działań, do której każdy z nas ma dostęp. Jest tego naprawdę sporo, dlatego nie będę tu omawiać wszystkiego, ale w przyszłości Paralives czeka nas naprawdę dużo świetnych rzeczy.
Przede wszystkim więcej ubrań, akcesoriów, fryzur i pojawiają się wzmianki o psach, kotach i koniach. Ale to nie wszystko. W grze mają pojawiać się też samochody i rowery, z których będzie można korzystać. Nasze postacie będą chodzić do pracy i szkoły, starzyć się i zakochiwać. I tutaj kolejne miłe zaskoczenie, bo każdy charakter będzie miał swoje preferencje dotyczące drugiej połówki. Nie zabraknie też aktywności poza miejscem naszego zamieszkania. Twórcy wspominają o różnych wydarzeniach w świecie gry i zmieniających się porach dnia i warunkach pogodowych. To wszystko brzmi pięknie i Simsy mogą czuć się zagrożone.
Data premiery jeszcze nie została ogłoszona, dlatego nie pozostaje nam nic innego, jak tylko cierpliwie czekać. Ja dziękuję za dzisiaj i zapraszam Was na przyszły materiał w piątek. Hej!